Jakich przyjaciół mają toksyczne osoby? Koniecznie zostań do końca. Toksyczne osoby otaczają się trzema głównymi grupami ludzi. Oto i one. Pierwsza grupa to ofiary. Jest to mała grupa, często rodzina lub małżonek. Widzą prawdziwą twarz popaprańca i jego wszystkie nadużycia. Ofiary znoszą złe traktowanie psychiczne i fizyczne. Toksyk może obwiniać ofiary za własne negatywne cechy. Ofiary mogą być łatwo odrzucone przez toksyka. Druga grupa ludzi to ci, którzy go podziwiają. Tak zwani parobkowie. To ludzie, na których toksyk patrzy zawsze z góry. Są zdecydowanie niżej od niego w hierarchii czy statusie. Popapraniec ma z nimi kontakt z litości lub dla pozytywnej bądź negatywnej uwagi. Toksyk wręcz żąda, domaga się wyższości nad tą grupą. Szumowina nie wybiera ich na przyjaciół. Ot tak się złożyło, że byli akurat w pobliżu, napatoczyli się na toksyka. Ta grupa jest trzymana w pobliżu dla rozrywki lub gdy brakuje psycholowi innych źródeł. Psychofag może wykorzystywać tę grupę ludzi do przysług, ale rzadko tworzy głębokie więzi, bardzo często plotkuje na temat tych ludzi, przy czym te plotki mają charakter dehumanizujący i deprecjonujący. I w końcu ta grupa jest zbędna, więc jeśli na przykład któryś z parobków poprosi o swoje albo się sprzeciwi, momentalnie zostaje odrzucony. Trzecia grupa i ostatnia, którym popapraniec próbuje zaimponować. Zazwyczaj są to ludzie sukcesu, dla których aspiruje i pragnie być taki jak oni. W ramach tej grupy toksyk podnosi swój własny status. Ludzie w tej grupie często nie widzą prawdziwej twarzy szumowiny. Postrzegają toksyka jako wspaniałą osobę, zawsze gotową do pomocy. Nieświadomi prawdziwego ja psychopaty. Nieświadomie wspierają fałszywy wizerunek popaprańca. Ci ludzie są oszukiwani przez toksyka, który za wszelką cenę zmienia się, by się dopasować. Toksyk dokłada wszelkich starań, by ukryć swoje prawdziwe ja przed każdym, kto wie o jego przeszłych działaniach.